Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie dręczony odtąd wiernie przy Tobie mógł stać. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niedoli i nadzieją, gdy w sercu jej brak. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak.
Do kraju tego, gdzie kruszyny chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie.
Do kraju tego, gdzie wino jest dużo, popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie.
Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyzwanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie.
Bez tęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, Panie.
Tęskno mi mów gdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czczą cię tylko umysły poczciwe, dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta nie zelżywe.
Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe, byle cię można wspominać, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
O, raz ostatni patrzę na tę ziemię, kędy od wieku chodzi moje plemię, we krwi, a w słońcu oczy we łzach mokną. Szkoda mi Polski, odsłoń ci to okno. Niech na nią patrzę, choć ją pożegnałem. O, raz ostatni tę ziemię widziałem. Ranek pogodny, z doliny mgły wstają, kościelne dzwony nowy dzień witają. Chórami ptactwa tam dzwoni dąbrowa. Ojczyzno moja, bądź zdrowa.
Orzeł, co w locie zgasł, dręczona przez ludzi i czas, zraniona do serca, serca dna. Ojczyzno ma, ojczyzno ma, zagubiłaś przykazań ślad. Zamiast zalet ty uczysz się wad i już nie wiesz, co dobro, co jest zło. Ojczyzno ma.